Święto odbywa się szesnasty raz, odbywa się co roku, zawsze w końcówce sierpnia. Bolesławiec jest miastem ceramiki.
Bolesławieckie Muzeum no, jest już dosyć takim, że tak powiem, wiekowym muzeum, liczy ponad sto lat. Zostało założone w roku tysiąc dziewięćset ósmym i od początku swej działalności gromadziło w swoich zbiorach przede wszystkim kamionkę, bolesławiecką kamionkę. Jest to ceramika wyjątkowa, o specjalnych właściwościach, przede wszystkim jeśli chodzi o jej użyteczność.
Dzisiaj mnóstwo, wszystko co jest związane z gliną, wokół gliny, czyli toczenie na kołach garncarskich pod okiem znakomitych artystów, przeróżne zajęcia plastyczne, malowanie biskwitów, czyli tych surowych form, malowanie stempelkowe, a to wszystko można wypalić w piecach plenerowych Mateusza Grobelnego.
Bierzemy glinę, która jest uformowana, wkładamy do pieca, suszymy ją około sześciu do ośmiu godzin, rozgrzewamy znowu około sześciu do ośmiu godzin, później tak zwany wstępny wypał, czyli ten proces do tysiąca stopni. I część ludzi robi tak, że po prostu studzi i następnie drugi raz wypala, żeby oszkliwić albo ozdobić.
Używano patyczków różnego rodzaju. To się tam robiło właściwie takie kółeczko, to się robiło właściwie jakąś obwódkę wokół. Później wymyślono, że tu jeszcze trzeba właściwie zrobić jakiś kolor. Wpadło na pomysł, że bardzo dobrze właściwie wchłania farbę zmarznięty kartofel. Po tym etapie przyszła gąbka morska. Dzisiaj się też gąbki morskie używa, dlatego że one są takie wdzięczne właściwie. Dobrze wchłoną farbę, nie robią kleksów.
Spotkacie się Państwo nie tylko ze słynną dekoracją stempelkową, ale możemy zobaczyć złocenia, dekoracje emaliami, intarsją, malowania podszkliwne, naszkliwne.
Dzieci w tej chwili poznają glinę jako tworzywo, jako materiał, jak można wytoczyć pod wpływem nacisku tych paluszków, malutkich paluszków, jakie kształty można wydobyć.
Przyjeżdża bardzo dużo Dolnoślązaków. Przyjeżdżają turyści również z Euroregionu, z Niemiec, z Czech. Ogromna ilość atrakcji dla każdego, począwszy od koncertów, happeningów, parad ceramicznych. No praktycznie całe miasto żyje i świętuje.